Trzy.
Yo, yo, yo. Tutaj jest mój team N K. W sensie nie cały, ale jest coś. Yy, jest nas dużo. Tak pierwsze.
No dużo, dwie osoby.
Prze... Zamknij się. Yy...
Nie no, nie, sorry, sorry, nie. E, czekaj, dzisiaj, ile to jest dwa? <laughs>
<laughs>
Ile to jest dwa dodać?
Matematyka Krauna.
Pie... Ale Ola, skasowaliśmy. Kto się rozłączył, czy dołączył, czy...
Sprawdź ty, bo ja nie mogę.
Ale Ola od nowa jest przecież, nie było tamtego.
Sprawdź ty, bo ja nie mogę. Bo ja jestem na nagrywce.
Ja wiesz, że ten, a Olek, wiesz, że dwa dodać dwa to jest trzy?
Wiem.
A wiesz, że cztery dodać cztery to jest siedem? A wiesz, że e, szesnaście, nie, ile? osiem dodać osiem. I co jest? Aha, dobra. E, osiem to dodać osiem to jest piętnaście. Ola, cicho. E, szesnaście dodać szesnaście e, to jest e, trzydzieści jeden. E, tak, e, trzydzieści dwa dodać trzydzieści dwa to jest sześćdziesiąt trzy. A sześćdziesiąt cztery dodać sześćdziesiąt...
Co? Ej, dobra. Ta nieskończona fajerwerka jest O P.
Co? Ale w chłopie, wiesz, ile ona kosztuje?
Dużo.
sześćdziesiąt cztery kile. Tak mówisz podobno.
Nie wiem, nie pamiętam.
Że jeden odłamek to jest...
Ej, ja kupuję... Ty, to, totem, totem kupuję. Dobra.
A wiesz, że totem jest tani?
No wiem, a ile ich masz? Aha.
Okito eksportowy.
Zamknij się. To nie jest film dla dzieci.
A, no to dlaczego nie mogę?
No bo...
Ekito eksportowy.
W sensie to jest film.
A, no to, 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 to dzień dobry dzieci. Dzisiaj pokazujemy fajne rzeczy.
<laughs> Okej. Brak pytań.
A nie ma brak pytań. A oni mnie nawet nie słyszą, bo tak masz cicho.
Ty jesteś cicho.
X D D D.
Nie, Wiktor, słuchaj. E, tak. Właśnie sobie y, znalazłem funkcję.
Faj... Fajnie by było jak... No mów, mów.
Funkcję znalazłem, w której przyciszam, przyciszam to, co...
Wow!
Podgła podgłaśniam to, co mówię, a przyciszam to, co jest w tle.
Nie! A.
Ha. Impu.
A teraz mnie słyszą?
Słyszę, słyszę, chyba.
<laughs> A wiesz, że, a wiesz, że ciebie nie słyszą w ogóle?
Czekaj. Fajnie. Dobra.
I ciebie, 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 i ciebie.
To był taki... Okej, to koniec.
Wiesz?
To był film wprowadzający...
Okej, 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 okej.
Film wprowadzający... To był film wprowadzający do serii... Yy, yy, jakoś musimy to nazwać.
W jakiej serii?
<laughs> Dobra. Eee, może...
Y, codzienne granie w Anarchii G G.
Nie. <clears throat> trzy V, trzy V trzy na boksie.
Albo y, pobijanie rekordu.
trzy V trzy na boksie.
I dawaj one v one.
Nie. trzy V trzy na boksie.
Bo się boisz.
No nie, po prostu nie mam itemów.
E, ale nie! Na duelsy.
A, nie. Yy, trzy v trzy na boksie.
No to, to tym bardziej nie chcesz.
Tak to nazwiemy. Ale czekaj, trzy v trzy na boksie, tak to nazwiemy.
Wow. trzy na trzy. No to ale to, to seria.
No tak.
Czego ja nie nagrywam?
Tak. No to musisz sobie kanał zrobić.
Wow.
I'm genius.
Odkryłeś Amerykę.
I, I'm genius.
No geniusz.
Dobra, to tyle chyba dzisiaj.
Jak dzisiaj? Jak chcę one v one na End Crystale.
Dobrze, to zrobimy inny odcinek. Dobra. <gasps> Lizaczek!
Aha.
Daj lizaczka! Daj lizak, daj coś, byczku, daj coś.
No lizaczka ci da. Lizaczka to może ci kupić w sklepie.
Tomuś, no daj coś. Tomuś.
Wiesz, że, wiesz, że lizak jest warty sto, sto złotych?
Fajnie, to se kupię. Tomuś, no.
Eee, nie wiem. A wiesz, jak stracisz go, to tylko będziesz miał e, sto złotych do, do tyłu?
Tomuś.
X D D D.
Wiem. Wiem.
A wiesz, że jak go kupisz, to nie będziesz miał lat? A wiesz, że jak go kupisz...
Wait, what?
Oki, to eksport.
Przestań, proszę cię.
A ja nie lubię.
Dobra. Y, to, ta seria nazywa się trzy v trzy na boksie. Okej. No to, to w sumie to tyle na teraz.
Ej, a wiesz, że mamy, mam jed, je, mam, wiesz, że mam jeden lat?
Więc
Jeden roczek?
fajnie, wiem. Okej, to tyle na dzisiaj na boksie. Później może jeszcze nagramy yy,
Jeden na jeden.
jeden na jeden na End Crystale.
Na End Crystale! Yo! Będzie trzy do zera.
Pozdrawiam. Pozdrawiam, byczku. Nie wiem, kto to, ale okej. Okay. Yy, nie wiem, bo ktoś do mnie
Jaki byczku?
O!
podszedł. A ten, co se, ten, ten, co wrócił na koniec.
Ej, Gacek. Dobra.
Ciężka wyprawa była.
To, to, <laughs> dobra.
Ej, a gdzie Bartek?
Nie wiem, nie mam Bartuli na razie.
Chłopakami.
Wiesz, że
Wypieprzaj, idź.
Typ, co pływa na ziemi.
Bartula ma dziesięć...
Dobra, to jest tyle.
<laughs> Żartuję. Zostań.
To jest tyle jak na dziś. W sensie na boksie. Więc...
Mam dziesięć lat, nic żartuję. Ile mam?
Więc...
Ej, ile mam lat?
A ja, ma, a ja mam pięćdziesiąt, to są chłopaki z klasy. Nie.
Ej, a ile mam lat?
Czemu?
Dobra.
Ale co chcesz?
Siemano. Elo.
<laughs> No i coś.